Dobra, a więc witam wszystkich na drugim dniu z Legionem. Dzisiaj, jak widzimy, mamy już trochę więcej uczestników. Serdecznie pragnę powitać czterech gości z Warszawy, którzy do nas przyjechali. Dzięki, że jesteście. I cóż, mamy przygotowanych generalnie siedem stołów. Jeśli dobrze pamiętam, miało być czternaście osób, ale chyba oficjalnie w końcu będzie tych osób trzynaście. Mamy najróżniejsze rozpiski, w końcu pojawiają się jacyś gracze imperialni. Jeszcze rebelii nie dostrzegłem, ale może też gdzieś na stole się pojawi. I cóż, w trakcie różnych gier będziemy sobie chodzić po stołach, będziemy sprawdzać, jak tam sytuacja wygląda, będziemy patrzeć, jakie przygotowali dla nas ludzie rozpiski. Także jak widzimy, stoły mamy już pięknie przygotowane i słyszymy się w, no, na jakimś kolejnym etapie naszego eventu małego. Dobra, udało nam się w końcu rozstawić, troszeczkę to zajęło, ale gramy sobie Bombing Run, także będzie bardzo ciekawie, Clear Conditions i Hemtin. Także jak widzimy, tutaj jest standardowo masa jednostek na sobie, a tutaj całkiem ciekawie Imperium rozstawione, część Imperium znajduje się w prawej stronie, patrząc od red playera mapy, no i jedne motorki z bombą gdzieś tam od boku z ukrytym punktem będą zajeżdżać. Także gra będzie, zapowiada się naprawdę ciekawie, gdzieś tam w trakcie pewnie będziemy robić jakieś przerywniki, ewentualnie na końcu opowiemy, jak tam, jak tam wrażenia z gry, co zagrało, co nie zagrało, jakie decyzje podjęliśmy, to tak jak na ostatnim dniu z Legionem. Jesteśmy już po pierwszej grze, także ja sobie dzisiaj zagrałem z Mikołajem, naszym, e, można powiedzieć, londy-, londyńskim graczem, tak? Bo tutaj Mikołaj ma takie swoje pewne osiągnięcie, o którym jeszcze nie powiedzieliśmy. E, Było to czwarte miejsce, dobrze pamiętam? No tak, czwarte miejsce na turnieju w Londynie, także jesteśmy tutaj dumni z naszego kolegi, że się tak fajnie pokazał za granicą. E, I cóż, rozpiski mieliśmy takie, że tutaj Republika, tutaj Imperium, graliśmy sobie Bombing Run, jak już na samym początku wspomniałem. Gra skończyła się w szóstej turze, niestety nie wynikiem, bo wynik byłby trzy dwa dla Republiki, ale wybiciem wszystkich jednostek Republiki przez jednostki Imperium. Gra była bardzo zacięta, E, Cóż, jakieś pierwsze możemy powiedzieć e, spostrzeżenia na temat Fluttercraftów. To, czego się spodziewaliśmy, są w miarę miękkie, chociaż dzisiaj i tak ładnie broniły. E, Ataki z overrunów są naprawdę ciekawymi atakami, nie są e, najprostsze, że tak powiem, do użycia. E, Jeden Fluttercraft na przykład spadł mi bardzo szybko, natomiast drugi latał e, do piątej tury, tam chyba w piątej wpadł. Także na pewno są to bardzo ciekawe jednostki. Są one dosyć miękkie, trzeba jednak mimo wszystko uważać. Łatwo można je zepsuć, bo już przy trzech woundach się psują. Tutaj myślę, że jeśli kiedyś chcieliby je erratować, to myślę, że przy czterech woundach byłoby już spoko. Natomiast to taka moja myśl na przyszłość. Na dzień dzisiejszy są to na pewno ciekawe jednostki. Atak overrunowy udawało się przeprowadzić dwa razy. Co prawda z niską, z niską skutecznością, jednakże było to spowodowane no, czystym, no, czystą zależnością na temat rzutów. Tak? Tutaj równie dobrze mogły być cztery trafienia, mogło być zero trafień. Także rzuty rzutami, na pewno Fluttercraft ma potencjał do bycia bardzo dobrą jednostką. <clears throat> Także yy, chciałbyś coś, Mikołaju, powiedzieć na temat gry?
Tak, no, ja bardzo dziękuję za grę, bardzo, bardzo kulturalna, jesteśmy ciepło przyjęci, piękne tereny, bardzo dobra atmosfera w ogóle prywatnie od Michała, ale w ogóle od wszystkich tutaj kolegów.
Na troszkę?
No, faktycznie zacięta gra, wybijaliśmy sobie jednostki noszące bomby bardzo strategicznie. Moim takim właściwie wytrychem wszystkiego i nawet Hemdin tutaj pasowało to ustawienie, było to, żeby po prostu zastrzelić lata w pierwszej turze z koordynacją z moździerza, z tam z dziewięcioma powiedzmy aimami od Boska, z Pierce'em i oczywiście nadgryźć najpierw tego lata bajkami czy czymkolwiek innym, co miał critical, a potem dobić właśnie Boskiem, nie dość, że zabić lata, który miał bombę, to jeszcze zgarnąć bounty. Zabrakło oczywiście tam milimetrów, bo Michał bardzo się przytomnie wycofał, ale to też był dobry układ, bo stracił tę turę, żeby nie wypuścić łuki, żeby nie strzelać, żeby tam gdzieś się ruszać. Także no, tutaj plan się nie powiódł, ale jakiś tam taki troszkę efekt uboczny uzyskałem. A potem już była bardzo zacięta gra, rozpiska się fajnie sprawdziła, tam ja gram na Kalusie, na Bosku, na, na piechociarzach i na bajkach. Gideon daje dobrą koordynację, Strict Order zdejmują supresy, dużo aimów, dużo strzelania, szybkie bajki z impaktami, fajne pula kości. Kalus bardzo dobry też, bo wyrzuciłem na, na ostatnią turę wyrzuciłem Michałowi kartę, dzięki temu byłem pierwszy. Sporo też supresów powpadało, bo jednostka jest mocno, ta rozpiska jest mocno supresująca, więc też troszkę klonów uciekało. Oczywiście nauki bardzo twardzi, też gratuluję, dużo trzeba było ran tutaj wbić i w ogóle cała rozpiska jest ciekawa, poza mechaniką to ma kupę żyć albo za armorem, albo za coverem, albo po prostu no, jednostki są mnogie w życia. Także przyjemna gra i ja dziękuję. Może jakiś raport napiszemy wspólny, bo faktycznie były śmieszne zwroty, także no.
Tak, było naprawdę ciekawie. Ja też dziękuję za grę. Yy, między innymi możemy przybliżyć już teraz jeden ze zwrotów akcji, było wyeliminowanie speederbike'ów w tamtym miejscu, miejscu, gdzie widzicie bombę. Dokładnie tutaj pokażę palcem.
Gdzie mniej więcej też w tych okolicach spadł lat w drugiej turze. Yy, także tutaj też mój błąd z zagraniem lata. Nie jestem przyzwyczajony do grania na Imperium, które ma bardzo dużą ilość krytykali. To trzeba przyznać, że jak gramy sobie Republiką bądź też separatystami, to aż tylu krytów jednak myślę nie jesteśmy w stanie wyzyskać, co y, są w stanie wyzyskać właśnie Szory, Kalus, y, jakiś Bosk, który też zresztą surge'uje na trafienia krytyczne. Yy, także tak, tutaj jak najbardziej.
No i to nie jedna bomba, która spadła tak naprawdę, bo potem spadła bomba lata obok i moja druga spadła, także też musiałem podnosić.
No tak, potem jeszcze spadła bomba latowa. Tak, i jeszcze to spadła bajkowa.
Przez większość gry było trzy trzy dzięki bounty, natomiast boss został tutaj bardzo przytomnie dobity. Ja już wiedziałem, że muszę tylko grać na tablowanie, bo, bo nie będzie szansy tego wyciągnąć. No ale się udało, więc, więc tutaj właśnie dzięki temu.
Tak. Tutaj spadły dwa oddziały łukich i generalnie mój plan był taki, że jedne łuki, że tak powiem, dokonały planu, podniosły bombę i zdetonowały. Niestety drugie spadły już od własnej bomby, ale no, musiałem to robić po liczba tur. Natomiast nie zdążyły przez to pójść do kolejnej bomby, podnieść się i znowu zdetonować, dzięki czemu wygrywałbym wynikiem cztery trzy bądź też cztery dwa, w zależności od tego, czy zginąłby Bosk. Natomiast to był...
Dokładnie, no moją, moją strategią było załatwienie tego lata i to właściwie było wszystko, bo reszta to wiedziałem, że będzie najpewniej te bomby, jeżeli tylko się przytomnie będziemy ruszać, to spuścimy oboje.
Tak. I potem już dobicie... Tak.
Więc bounty miało dać mi przewagę, albo małe punkty i, i wbicie piechoty, która jednak miała odwagę jeden i ta armia się w pewnym momencie troszkę rozdzieliła, tak, bo armię łuki wybili dalej, żeby być dowódcami dla tych korpsów i tak dalej.
Tak, musiało się
No, fajna gra.
Tak. No ja też już się nie skupiałem na tym, żeby strzelać, bo też miałem tych łukich strzelających, nie strzelili ani razu przez całą grę. Natomiast no tutaj już było bardziej skupienie się na scenariuszu, także jeszcze za dużo o strzelających łukich nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, <laughs> jaką mają siłę ognia. Natomiast, natomiast tak jak mówię, Fluttercrafty naprawdę są ciekawymi jednostkami. Będą jeszcze dzisiaj testowane przeze mnie raz, bo mam jeszcze jedną rozpiskę na Fluttercraftach. Więc myślę, że po drugiej grze będę w stanie nieco więcej o nich powiedzieć, bo jest to pewne takie pierwsze doświadczenie yy, z tą właśnie konkretną jednostką. I cóż, ta rozpiska miała po prostu też bardzo dużo, że tak powiem, różnych możliwości. Źle też zagrałem face jedynkami, za bardzo je wystawiłem. To już są takie błędy, które gdzieś tam gracz sobie musi po grze przeanalizować i wyciągnąć. Natomiast no tak, sama gra była bardzo za zacięta, jakby nie patrzeć, toczyła się do szóstej tury yy, i zakończyła się takim, myślę, dosyć nietypowym wynikiem, czyli wystrzelaniem wszystkich jednostek jednego z graczy. Także dziękuję jeszcze raz.
Tak, to może jeszcze, żeby dopowiedzieć, to bounty udało się zgarnąć oczywiście w kolejnej turze, tak, bo może tak nie wybrzmiało, jakby się nie udało tego zrobić, ale w kolejnej turze tam już, już boss tego jednego krytyka uzyskał, ale też było ryzyko, że nie uzyskał ani jednego surge'a, ani kryta, więc tutaj też trochę, trochę może szczęścia, bo jednak kostek jest pięć, tak, w jego puli, także
Mhm. Tak, w drugiej turze. Tak. Tak, kostek jest pięć i, i surge'uje na kryty, więc gdzieś tam, gdzieś teoretycznie powinien wypaść, ale był tylko jeden.
tak, ale, ale wystarczył, bo to była ta ostatnia właśnie rana, która wystarczyła.
I jeden potrzebny, tak. Jeden był i jeden potrzebny, także wszystko, wszystko się zgadza, no wiadomo, że gdyby też to się nie wydarzyło, ja miałem y, lata do aktywacji, lat by podlatywał, spuszczałby bombę y, i też gra mogłaby się potoczyć inaczej, tudzież po prostu byli, wszystko byłoby bliżej do zrzucenia tej bomby, jeśli lat sam by nie był w stanie jej, y, jej zrzucić. Także jeszcze raz dzięki za grę.
Dzięki piękne.
I słyszymy się już w kolejnej grze, ewentualnie przy jakichś krótkich, że tak powiem, wywiadach z graczami, jak tam im się <laughs> dzisiaj grało.
Jak chcesz, to nie wiem, chyba żetony daję do kamery.
Dobra, to ja teraz się aktywuję. Ja zaktywuję sobie tych panów.
No.
Te, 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 tą jedną sobie też zaktywuję. Ten trzy tylko. To użyję medyka. Uleczę sobie jednego. A to jest Ion.
Czy ja chcę tutaj aima dać? Bo będę miał jednego defensive pusha. Dobra, defensive pusha sobie wezmę aima.
No dobra.
Tu widzę, że o, masz warto ma po oczach.
Cztery.
Król myśli,
Trzy.
No to e, tak, trzy.
Oni sobie no, czerwona nie trafiła.
A wszystkie czarne weszły.
No. O, ale ci
Jedna tylko
O!
się bronią.
schodzi. Dziękuję.
Weterani, tak jak w tamtej grze.
No wid- widać, że weterani, nie?
Widać, no.
Oni są zaprawieni w bojach.
Ich tam nie
Teraz już? Dlaczego? No, tak działa ta karta.
Nie ma, certyfikat nie ma.
Tak, tutaj na stole była gra generalnie rebeliantów kontra separatystów. Było rozgrywane Major Offensive, tak, Clear Conditions i Key Positions. Rebelianci wygrali wynikiem dwa jeden i to z tego co widzimy było bardzo krwawo. Bardzo dużo zarówno rebeliantów, jak i, jak i droidów poszło i na złom, i na cmentarze. Widzimy, że tutaj jeden oddział to są snajperzy.
Tak.
Tak, jeden oddział snajperów tutaj rebelianckich przejął właśnie punkt, punkt przy drzewie. Tutaj y, środkowy punkt został również finalnie przejęty przez rebeliantów, mimo tego, że tutaj potężny czołg próbuje się, y, można powiedzieć, przebić, sforsować ten punkt, to jednak Jyn Erso razem z A T R T y, przewagą liczebną go przejmują. I tam droidy B jeden, ostatni punkt y, i w zasadzie jedyny punkt dla separatystów, y, zabezpieczają. Także jak widzimy, gra, gra musiała być <laughs> naprawdę krwawa. Byli i Mandalorianie, i były B X-y z tego co widzę, i T-Series, droideki, także różnorodność tutaj, tak, tutaj oczywiście Rebelia na Jyn Erso oraz Sabine Wren, także tutaj różnorodność, jak widzimy, rozpisek w naszym dzisiejszym dniu jest jak, no jest dosyć spora, tak, jest dużo. <laughs> I cóż, to, to jest takie też ciekawe doświadczenie, że można sobie zagrać w końcu przeciwko wszystkim różnym czterem frakcjom, już nie tylko, jak widzimy, separatyści i Republika, ale i Rebelia i Imperium. Także mam nadzieję, że kiedyś i u nas na kanale zagoszczą jakieś gry, już konkretnie na raporty, jak na razie tylko jeden raport przeciwko re-, Rebelii, Republika kontra Rebelia. Mam nadzieję, że z czasem się to zmieni i uda nam się nagrać też jakiś raport przeciwko Imperium, może Imperium kontra Rebelia.
Mamy kolejną grę dzisiejszego y, pierw pięknego dnia. Y, Ja sobie tutaj postanowiłem przetestować Chieftaina w zestawieniu z bijącymi łuki, dwiema ważkami z y, Gnas bombere, no, no wiadomo, bomberzami, Comms Jammerami, A T R T z Flamethrowerem, dwa razy phase jedynki z D P dwadzieścia trzy, także wchodzenie na blisko, jedne phase dwójki z Sixem, także też troszeczkę większa odwaga. Dodatkowo, y, dodatkowo tutaj używam Vigilance'a na Chieftainie, nauki Warriora w Smoki, y, Tenacity Offensive Pushe to i na Chieftainie, i na, i na Wookiee Warriorach z Battle Shieldami standardowo, także tutaj będziemy testować Smoki po zmianach. A tutaj w przeciwnym mamy y, drużynie y, gracza Imperium. Także mamy sobie Iden Versio z droidem. Y, oczywiście ma jeszcze Huntera, znaczy nie Huntera, tylko Sentinela, tak, Overwatcha, Offensive Pusha, swoją y, broń. Mamy trzy oddziały Imperial Special Forces, z czego jedno to będzie Inferno Squad. Y, wszystkie są wyposażone w Offensive Pushe. Dodatkowo oni mają sobie te swoje heaviki. No i mamy też trzech Shore Trooperów z y, heavikiem i trzy moździerze do tego. Gramy sobie Limited Visibility, Payload i Major Offensive, także będzie całkiem ciekawa, emocjonująca gra. Y, Zobaczymy, jak się potoczy. Jak to na początku jest y, zawsze, może to pójść w dwie strony. Na pewno gra będzie bardzo ciekawa. Więc tak, y, tutaj na stole rozegrała się bitwa separatystów z siłami Imperium.
Tak, Krenikiem z Death Trooperami.
Y, Jak widzimy, tak jak mówiłem wcześniej właśnie, że jest bardzo duża różnorodność rozpisek. Y, Tutaj pojawiły się spidery, tu pojawił się Krynik z aż czterema oddziałami Death Trooperów.
Tak jest.
Także po zmianach widać, że można tak <laughs> wsadzić i, i tutaj udało się nawet chyba y, dziewięć aktywacji, tak, wycisnąć.
Tak, dziewięć aktywacji dokładnie. I czterech szturmowców pełnych, nie?
Także tak, także jak widać po, po zmianach punktowych tutaj Krynik y, z Death Trooperami trochę może wraca do życia. Y, Natomiast y, tutaj, że tak powiem, to już było coś, co generalnie było gdzieś tam y, znane ludziom. Natomiast nowością pojawiły się tutaj właśnie Spider Droidy w Separatystach i chcielibyśmy parę słów opowiedzieć generalnie i o bitwie, i o samej jednostce, jaką jest Spider Droid.
Teraz, teraz była ta konfiguracja ćwiczona, czyli z laser canonem, z A I Attack. I to już jest druga konfiguracja, bo pierwszą, pierwsza była jonowa, pierwsza w poprzedniej grze. No i tak powiem, że spiderki bardzo fajne, świetnie strzelają. Myślę, że tutaj ten A I protokół, troszkę się ten A I marnował, tam może przy jednym strzelaniu się przydało. Tutaj bardziej chyba bym dał Engage protokół do nich, ewentualnie Dodge protokół w tej konfiguracji. Myślę, że to mogło mieć większe znaczenie. No ale tutaj ten Tomek nie chciał, Tomek tak?
Tak, tak.
Tomek nie chciał strzelać do spiderów, żeby się nie odpaliły self-destructy, bo, bo był, miał taką górę.
No to była główna taktyka, żeby olać, o, żeby,
Główna atrakcja była. W poprzedniej grze udało się raz odpalić na trzech jednostkach i było to...
żeby skupić się na troopsach, czyli na B X-ach, B jeden, które naprawiały Magna Guarda, które stanowiły zagrożenie dla Krenika.
Dokładnie.
e, i szturmowców odprowadzających świadka.
Także w tej grze Spidery mocne, dobrze strzelały, świetnie, świetnie broniły, bo Armor trzy, a tutaj mało impaktów było. No w poprzedniej grze było dużo impaktów i wszystkie Spidery spadły, ale nie za darmo, bo strąciły tam Airspeedera jeszcze i, i Landspeedera, także dwa heaviki republikańskie strąciły, zanim zginęły. Natomiast no, na razie i szybkość dwa poruszania, więc są dość, dość mobilne. Całkiem fajnie się tym gra. Jeszcze została dzisiaj do przetestowania konfiguracja z miotaczami ognia. Zobaczymy, jak się będą spisywały. Ogólnie pozytywne wrażenia ze Spiderów. Może nie aż tak jak z Magna Guardów, ale, ale całkiem, całkiem solidna jednostka.
No. To tak, jeszcze tutaj może małe słówko o Death Trooperach, bo u nas na kanale, że tak powiem, Imperium jeszcze nie miało okazji zagościć jakoś bardziej.
Przepraszam za bałagan, nie spodziewałem się filmowania, e, że tak powiem, końcowego wyniku. E, co jedyne mogę powiedzieć ze swojej strony jako gracz Imperium o Death Trooperach. E, niestety mam tylko dwie jednostki na własność, pozwoliłem sobie pożyczyć jednej i sproksować za pozwoleniem przeciwnika czwarte Death Troopery. No i bitwa mi pokazała, że są warte grania na czterech jednostkach Death Trooperów, więc będzie się trzeba będzie wybrać do sklepu i zakupić, bo ten drop punktowy na pewno im dał dużego boosta moim zdaniem i będą się pojawiali na stołach.
Nie, nie za bardzo się cieszysz z tego powodu. No, to wiem.
No cóż, <laughs> w końcu udało się, że tak powiem, wypełnić dzisiejszy dzień. Rozegraliśmy naprawdę wiele bitew. Było bardzo ciekawie, były przeróżne rozpiski, przeróżne armie, przeróżne pomysły i style gry. Także cóż, możemy uznać, że dzisiejszy dzień był jak najbardziej pozytywnym dniem. Wszystko tego fajnie się skończyło i planujemy w przyszłości organizować prawdopodobnie raczej jakieś kolejne takie dni. Także cóż, będziemy zdawać jakieś małe relacje z takich dni z Legionem. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki wszystkim uczestnikom za przyjście, za przyjazd. Mam nadzieję, że również Wam się podobało i widzimy, słyszymy się w następnym filmie.